Kolejny dzień życia. E, teraz będziemy się bawić fingerboardem. Umiem co nie coś.
Muszę teraz to dodać do YouTube'a.
Umiem co nie coś. Kurde, prawie sketchowałem. Nie no. <gasps> Zlądowałem to!
O, to chyba to sprawdzę.
Zlądowałem. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy czupa chups. Tutaj mamy bombka, super bombka.
Ej, tu pokazuję babcię, patrz.
Będzie odcinek z, z tej bombki.
Ej, ej tu pokazuję babcię, czekaj, zaraz ci spa, tak go nazwę.
I ogólnie to teraz was przejął Elon Musk. Tak, naprawdę. Elon Musk. Patrzcie, pokażę wam teleportację. A, już nie ma Elon Muska. Dobra, mamy... Nie, nie otwierać pamiątka.
Zjadłeś te płatki?
Zjadłem.
Tak?
Już dałem tam.
A gdzie położyłeś?
Tam do kuchni.
Dobra, okej.
Y, n- nie otwierać pamiętnik Mateusza.
Ej! Nie, e, to źle, pamiętnik Mateusza nie otwierać.
Policzmy sobie pieniążki Mateuszka. Hmm, dobra. Złotówka. Dobra, to w innym odcinku. No, nara.
Chcesz jabłko?
Nie.
Nie, nie dziękuję.